Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj będzie trochę inaczej, bo cały odcinek nagrywam w hotelu, w jednym z warszawskich hoteli. I potem zobaczycie, co będę tutaj robiła i w ogóle o co tutaj chodzi. <laughs> Zaczniemy od room tour, bo wiem, że wiele osób lubi room toury, ale tutaj mam takie ciarki żenady, ponieważ ten pokój na zdjęciach wyglądał dużo ładniej. Budynek z zewnątrz jest taki bardzo nowoczesny i ten hotel wyglądał też na taki, wiecie, w skandynawskim stylu, a tymczasem jest tutaj tak... Napiszcie mi na dole, jak tutaj jest, czym wam się kojarzy to wnętrze. No dobra, ale jest duże łóżko. Już widać po załamaniach na tej 10 minut temu nieskazitelnie wygładzonej pościeli, że ktoś tutaj leżał. Także zrobiłam test łóżka, jest ok, ale to łóżko jest anonimowe, przez RODO chyba nie chce się nam wyostrzyć. Więc tak, jest duże łóżko, to jest ok, jest duży telewizor, to też jest ok, chociaż nie będę oglądać telewizji. Jest stolik, przy którym można sobie siedzieć i na przykład zastanawiać się nad sensem życia, pić kawę, pracować może niekoniecznie, bo bym musiała być mega schylona. <laughs> Jest też wielkie okno. No dobra, to mi się bardzo podoba to okno. I fajnie wszystko jest wygłuszone. Ulica dość ruchliwa, a bardzo tego nie słychać, jak większość warszawskich ulic. Także przestrzeń jest okej, ale nie jest tu za pięknie. Aczkolwiek teraz wejdziemy do łazienki i zobaczycie, że ten pokój przy tej łazience to po prostu jest całkiem luksusowy, Marian, jakby. <laughs> Oh no! Znaczy jest czyściutko i pięknie, znaczy pięknie, no jest czysto i estetycznie i ładnie tu pachnie, ale te kafle są okropne. Nie znoszę takiego koloru. Nawet nie będę was pytać, czym wam się kojarzy, bo pewnie z tym, z czym mi się skojarzył. A to ja, wasza loleczka. <laughs> Tak, więc MTV Cribs. I teraz idziemy na dół.
You mean here I go out of the gate, then?
Yes, yes, and
And then? And after the...
Dwie informacje, których zabrakło w naszej konwersacji. Pierwsze, hasło do Wi-Fi.
Bez hasła.
Dobra.
Dobra, a druga, o której jest śniadanko jutro?
Od 6:30, przepraszam.
Do?
Do 10:30.
Nie, nic się nie stało i tak miałam zamiar tu zjechać w wiadomym celu.
Tak, do 10:30.
Do której? Do 10:30.
Tak, prosto w prawo za windami.
Dobra.
Mhm, restauracja jest.
Czyli tam, gdzie idę po wino?
No.
O, czyli tam. Dziękuję.
Kartą, gotówką?
Karta.
Powoli może to się puści, może uda się wjechać. Takie zwężenia remontu pasa to częsty drogowy problem.
70.
Dlatego są prawe rozwiązania, które mają zmienić oblicze podróżowania po kierowcy jadący pasem numer 1.
Można już wyjąć. Dziękuję. Potwierdzenie?
Dziękuję. Nie, dziękuję, nie trzeba. Tyle szczęścia. Zdecydowałam się na wino francuskie Sauvignon Blanc, które ma nuty cytrusów oraz porzeczek. Wasze zdrowie, kochani. Warszawa da się lubić. Zobaczcie, dostałam sushi na wynos z kwiatkiem. I teraz jesteśmy na live'ie. O, Jowita, będziesz na live'ie. <laughs> Będziesz na vlogu, ty już jesteś. Monika napisała, jaki to jest model buta. Czy wierzę w horoskopy? No tak względnie wierzę. W chiński. Ja jestem świnią, a teraz jest rok świni i w sumie taki dość dobry dla mnie. Wiele rzeczy się zgadza. Odkryłam, że po ostatnim praniu moje superstary się zepsuły, a pranie miało miejsce przedwczoraj. I w ogóle takie one się nie nadają do ludzi, więc dzisiaj w Złotych Tarasach miałam chwilę i kupiłam sobie takie najacze. Za 3 stówki i były przecenione albo z 400, albo z 500, właśnie nie pamiętam, ale wiem, że są piękne. I te kolory, czy one wam coś przypominają? Rozwieję wasze wątpliwości, zobaczcie. Nie chodzi mi o to, że pasują tutaj do wykładziny, ale zobaczcie to. Kolory Gucci, piękna czerwień i żywa zieleń. Idealnie. Jutro będzie piękny outfit z tymi butami. Bo chciałam kupić kolejne Superstary, ale stwierdziłam, że mam dosyć ich. One się stały teraz za bardzo popularne. Więc coś nowego. Co myślicie? Piszcie na dole. Bo jak pytałam was na live'ie, to był pełen zachwyt i wszystkim się podobało. I one są turbo wygodne. Przez to, że tutaj mają chmury. <laughs> Chodzi się w nich jak po chmurce. Petarda. A jak nikt nie patrzy, to jest tak. Najnowsze trendy.
Sama jestem tutaj w hotelu, co ma swoje plusy niewątpliwe, bo jak widać poduszka stąd zniknęła, gdyż ja mam dwie. Czy to nie jest wspaniałe? Spędziłam czas sama ze sobą. Tym razem zrobiłam to sama. <laughs> Bardzo mi brakuje takiego czasu, kiedy jestem sama ze sobą. Ale nie wtedy, kiedy pracuję albo idę na spacer, tylko po prostu jestem przez dłuższy czas i mogę pozwolić pewnym myślom wyjść z mojej głowy i przede wszystkim mogę je usłyszeć, bo nic ich nie zagłusza i nie ma żadnych bodźców ani impulsów. I dochodzę do pięknych wniosków, do których pewnie bym nie doszła, gdyby ktoś był obok. Od dawna marzyłam o tym, żeby samotnie gdzieś wyjechać i nie mam na razie takiej sposobności, żeby wyjechać gdzieś na dłużej albo dalej. Ale chociaż ten wyjazd tutaj to już jest taki przedsmak. Jestem taka szczęśliwa. Dawno nie czułam się sobą w 100% tak jak teraz, bo przez ostatnie dni nie byłam sobą. Dałam się stresowi, rutynie. Byłam taka rozdrażniona, zmęczona. Nie byłam sobą. A teraz jestem sobą. Tym razem zrobiłam to sama i jeżeli mogę wam coś poradzić, to zróbcie sami coś takiego. Pojedźcie sobie gdzieś. <laughs> To jest cudowne. Po prostu cudowne. A muszę wam powiedzieć, że kiedyś panicznie bałam się samotności, bo nie lubiłam siebie tak do końca. I tym samym nie lubiłam spędzać czasu z tą osobą, którą byłam. A teraz uwielbiam to. Coś wspaniałego. Bardzo wam polecam. Można robić mnóstwo fantastycznych rzeczy samemu, abstrahując od live'a, którego zrobiłam dzisiaj na Instagramie. I wypicia dwóch lampek wina. Trzech? Dwóch. No dobra, wersja dwóch brzmi lepiej. Kiedy już się wyciszyłam i doznałam takiego stanu błogiego spokoju i wyciszenia, włączę sobie serial do snu i będzie to nowy sezon, znaczy nowy na Netflixie, Sposób na zbrodnię, który bardzo lubię i który zdecydowanie nie jest spokojny, <laughs> ale to tak dla równowagi. Także jutro czeka mnie piękna metamorfoza, mam nadzieję, i też liczę na kolejny wspaniały dzień. Jutrzejszej nocy nie spędzę sama, że jutro też będę nagrywać film i zobaczycie i moją metamorfozę, i osobę, z którą spędzę czas jutro.
Także, kochani, fajnie, że byliście ze mną podczas tych moich samotnych chwil w hotelu. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, bo czegoś takiego jeszcze... Wow. Kontrola. Co robisz? <laughs> Czegoś takiego jeszcze nie nagrywam. Ale miałam... Generalnie nikt mi nie przeszkadzał, nikt mi nie zakłócał tego spokoju. W każdym razie dzięki, kochani, że oglądaliście ten film. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!